Uszanowanko. Kiedy sporo ciepłych słów w kontekście ogólnej swobody kierowanych jest ostatnimi czasy w kierunku nowej Zeldy, i są to słowa w pełni zasłużone, gdzieś tam bokiem przeszła gra, która również zasługuje na kilka słów w kontekście wolności twórczej. Gry wideo oparte na licencji klocków Lego to istne pożeracze czasu, ale zaskakująco niewiele z nich skupia się na tym, co w rzeczywistych plastikowych dźgaczach stóp jest najważniejsze – na budowaniu. I tak to po zapowiedzi, która nastąpiła ledwo co w marcu, dostaliśmy niedawno lego dwa K Drive, grę z tytułem, który brzmi jak nazwa robocza złożona ze słów kluczy, no ale tak, są klocki Lego, wydawcą jest dwa K i gra opiera się na kierowaniu pojazdami. Ale ten wydawałoby się najważniejszy element gry, czyli jazda, jest, od razu powiem, eh, z tych blisko dziesięciu godzin, jakie spędziłem w grze, najlepiej bawiłem się w edytorze. Nim jednak zbyt surowo ocenimy rdzeń gameplayowy gry, czyli przemierzanie i oczywiście ściganie się w quasi otwartym świecie, powinniśmy pamiętać, że lego dwa K Drive to gra przede wszystkim skierowana do najmłodszych. Stąd też dosyć nieskomplikowany model jazdy, mocny rubber banding ułatwiający grę oraz bezczelne mikropłatności, bo wiadomo, z kogo najłatwiej zdziera się kasę. Mimo że grze można kilka złych rzeczy zarzucić, to jednak, będąc zupełnie szczerym, samodzielne budowanie pojazdów jest absolutnym złotem. Cały świat gry zbudowany jest w zasadzie z trzech rodzajów podłoża i na każdą taką terenową okazję dostajemy odpowiedni pojazd. I tak na asfaltowe drogi wskakujemy zazwyczaj szybkimi bolidami, po wzgórzach i żwirze sunąć będziemy autami terenowymi, a przy kontakcie z wodą swój silnik odpali nasza klockowa motorówka. Gra na start udostępnia nam kilka takich pojazdów, wraz z fabularnymi wyścigami dostajemy także pojazdy naszych rywali, ale absolutnie nic nie stoi na przeszkodzie, by grę zacząć już ze stworzonymi przez nas wehikułami. Edytor jest umiarkowanie przystępny. Czasem trzeba nieco niepotrzebnie przeklikiwać się przez poszczególne opcje, by dokonać tak podstawowej modyfikacji jak zmiana koloru danego klocka. Ale o ile zmieścimy się w limicie trzystu pięćdziesięciu klocków oraz konkretnych wymiarach naszego projektu, możemy zbudować cokolwiek nam się żywnie podoba. Wielka, potężna, terenowa gęś spalinowa, którą nazwałem honkerem, ale która faktycznie jeździ? Nie ma sprawy. Shrekokart, którym błyskawicznie rozpędzimy się do maksimum? Absolutnie. Czy podoba wam się perspektywa sunięcia przez mapę jako chmura krakowskiego smogu lub bela drewna? Żaden problem. A gdzie był Gondor, kiedy padała zachodnia bruzda? Ścigał się w klockowych zawodach.
Różnorodnych części w podstawowej wersji sklepu jest wystarczająco, by zrealizować nawet najbardziej pokręcone wizje i paleta możliwości jest tu tak duża, że nawet jeśli ostatecznie znajdziemy jakieś braki w kolekcji, to bardzo łatwo można zaimprowizować i wyczarować bardzo podobny efekt. Coś, co zawsze było potencjalnie problematyczne w budowaniu czegokolwiek z wirtualnych klocków, to także kwestia precyzji w układaniu poszczególnych elementów, ale tu również, ku mojemu zaskoczeniu, jest całkiem nieźle i poza kilkoma szczególnie upartymi klocami, które zawsze decydowały się wskakiwać na sam spód konstrukcji, nie uświadczyłem jakichś poważniejszych problemów. Poza klasycznymi klockami jest tutaj także pula klocków, powiedzmy, specjalnych, na przykład świateł, które możemy w dosyć prosty sposób programować, by te zapalały się na przykład tylko przy hamowaniu, driftach, używaniu turbo lub nocą. Powtórzę po raz setny, ale edytor to zdecydowanie najlepszy element gry i po raz pierwszy od tak bardzo dawna poczułem czystą, niemal dziecięcą frajdę stworzenia, jaka towarzyszyła mi niegdyś przy prawdziwych klockach Lego. Nie jest to naturalnie pierwsze podejście do realizacji takiego swobodnego budowania w grze wyścigowej, bo mieliśmy niemal kultowe Lego Racers, ale dobrze, że ktoś do tego pomysłu wrócił, bo możliwości sprzętowe jednak się od tego czasu nieco rozwinęły. Dzięki temu pojazdy są o wiele większe, bogatsze w detale, o ile sami je dodamy, a kiedy w świecie gry wjeżdżamy w pojazdy N P C-ów, te efektownie rozpadają się na części. Bądź co bądź bardzo ładnie wygląda też to, że pojazdy w zależności od podłoża zmieniają się w ułamku sekundy, niejako przebudowując się w mgnieniu oka. Przy tych zachwytach boli nieco fakt, że model jazdy jest z kolei tak mocno uproszczony. Oczywiście skupienie się na młodszym odbiorcy to nie wada sama w sobie, w końcu to pewnie właśnie oni mają się tutaj bawić jak najlepiej, choć gra zwyczajnie prosiła się o wciąż casualowy model jazdy takiej Forzy Horizon, która dawała nadal wiele możliwości uproszczenia lub utrudnienia gry, choć no wiadomo, wszystko sprowadza się pewnie do budżetu. Jeśli zastanawia was, czy to, jak zbudujemy nasz wehikuł, będzie miało wpływ także na to, jak będzie się on ostatecznie prowadził, to odpowiedź brzmi: wpływ jest, ale w zasadzie wszystko sprowadza się po prostu do wagi. Im więcej klocków, tym masywniejszy jest nasz honkerowy taran, ale też będzie on zazwyczaj wolniej przyspieszać i nie będzie tak sprawnie skręcać jak zbudowana z dwudziestu klocków pchełka. Jeśli będziemy prowadzić lekkomyślnie, bądź jeśli dosięgnie nas któryś z wrażych power-upów, nasz pojazd zacznie się stopniowo rozpadać. Przed totalnym sklockowaniem auta bądź łodzi uchroni nas wjeżdżanie w elementy otoczenia, które częściowo odbudowują luki w karoserii. Fajny pomysł.
Dodatkiem pozwalającym nieco poprawić osiągi naszych wehikułów są zupełnie opcjonalne modyfikacje. Pozwalają one w niewielki sposób wpłynąć na zachowanie pojazdu i na przykład kosztem przyspieszenia auto może zyskać na maksymalnej prędkości. Tu niestety wdepnęliśmy jedną nogą w klocek mikrotransakcji, bo modyfikacje kupujemy za pomocą waluty, którą da się zarobić i znaleźć w grze, ale im lepsze mody, tym droższe. A jak się już zapewne domyślacie, walutę dokupić można także za prawdziwe pieniądze. Przypomnę tylko, że gra kosztuje obecnie ponad dwieście sześćdziesiąt złotych. A że, jak wspominałem wcześniej, milusińscy są tutaj główną grupą docelową, to pozostaje jedynie potrząsnąć z zażenowaniem głową, bo to ruch co najmniej wątpliwy moralnie. No ale okej, to przecież zupełnie opcjonalne modyfikacje i totalnie można sobie również poradzić bez nich. Natomiast zupełnym skandalem jest tutaj moim zdaniem, że za prawdziwe pieniądze możemy dokupić także konkretne pakiety klocków czy oficjalne pojazdy. Gra aż prosiła się przecież o to, by gracze mogli dzielić się swoimi wynalazkami z innymi i taka opcja ma zostać ostatecznie do produkcji dodana, ale w momencie, kiedy to ja zagrywałem się w lego dwa K Drive, mogłem jedynie udostępnić swój projekt bez możliwości przeglądania czy pobierania pojazdów innych graczy. Co możemy robić w otwartym świecie poza oczywistymi wyścigami? Mamy tu całkiem kompetentnie zbudowaną mapę pełną tradycyjnych upychaczy pokroju małych wyzwań, znajdziek czy zadań pobocznych. Co chwilę coś się dzieje, co ruch na ekranie pojawia się powiadomienie, że coś odblokowaliśmy albo że można coś zrobić, bylebyśmy się tylko, broń Boże, nie znudzili. Otwarty świat nie tylko mnie nie porwał, ale po prostu bardzo szybko zmęczył, dlatego tym chętniej wracałem do garażu, by w spokoju pokombinować z nowymi konstrukcjami. Sytuację ratuje nieco całkiem fajne, nieco głupkowate, ale rozbrajające poczucie humoru towarzyszące całej grze. Dlatego jeśli lubiliście na przykład lekki absurd animacji Lego Przygoda, to tu poczujecie się jak w domu. Graficznie też jest naprawdę przyjemnie, choć bez jakichś rewelacji. Klocki mają ten swój fajny plastikowy połysk, a wspomniany system zniszczeń daje całkiem sporo satysfakcji. Soczystości rozwałce dodaje także piękne udźwiękowienie. Ryk silników oraz odgłosy rozpadających się konstrukcji doprawiają całość całkiem zgrabnie. O ile tryb budowania jest dosyć przejrzysty, tak jednak w trakcie wyścigów, gdy chaos trwa w najlepsze, pozostaje jedynie prosić siłę wyższą, by nie walnąć jakiegoś dzwona, bo widoczność jest wtedy zerowa.
Ale znowu, po kilku wyścigach ucieczka do garażu na dalsze budowańsko to po prostu świetna odskocznia. Do tego Lego dwa K Drive po prostu wydaje się bardzo przyjemną grą do wspólnego, bezstresowego pykania z pociechą, zwłaszcza że nawet wersja pecetowa wspiera granie na jednym podzielonym ekranie. Takie coś obecnie zawsze na plus. Czy poleciłbym zakup Lego dwa tysiące kierowanie dla samego budowania za pełną cenę? W życiu taniej wychodzi zakup normalnych klocków, a te przecież też tanie nie są. Ale czy to budowanie zaostrzyło mój apetyt na gry Lego, w których faktycznie dałoby się coś samodzielnie budować? Jeszcze jak! Obecnie mamy nareszcie takie możliwości techniczne, by nawet tak stareńka konsola jak Nintendo Switch poradziła sobie z tego rodzaju produkcją, więc chętnie zobaczyłbym takiego budowania więcej. Tymczasem żegnam się w smrodzie małych, palonych oponek. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.